Cześć, witajcie, ja jestem Leon i prowadzę dla Was stronę wyprawyleona.pl. Dziś mamy dzień szczególny, a mianowicie Wigilię Bożego Narodzenia i z tej okazji chciałbym Wam wszystkim życzyć wszystkiego najlepszego, wesołych i spokojnych świąt w gronie najbliższej rodziny, no i oczywiście udanego Sylwestra. Mówi się, że nowy rok to okres, w którym można w swoim życiu wprowadzić jakieś zmiany. Ja tych zmian nie chcę wprowadzać, bo jeszcze w dotychczasowym 2014 roku wszystko gra. Jeżeli chodzi o rok 2015, to z takich większych planów chciałbym zrealizować wypad do Rumunii albo też na Słowację, ale to raczej na wakacje. A z takich mniejszych wypadów to na pewno jeszcze wiele wpisów, jak i filmików się pojawi, ponieważ no, tych miejscówek jeszcze trochę jest. Kończę, bo chcę jak najszybciej ten film wyrenderować, a to dlatego, że z chwilą pojawienia się tego filmiku na moim kanale na YouTubie, a także na stronie wyprawyleona.pl pojawi się film, który do tej pory widziało może z 10 osób, ponieważ ten film jest niepubliczny. Także jeżeli macie chwilę, to musicie się spieszyć, ponieważ film, który się pojawił równolegle z tym filmikiem, zniknie o godzinie 24, no może troszeczkę później, ponieważ nie można znajdować się na YouTubie z pewnych względów. Dobra, jeszcze raz wszystkiego najlepszego i do usłyszenia, do zobaczenia już w 2015 roku. Do kolejnego.